Uwaga! Zanim przejdziemy do faktycznego programu, zarząd B P A P Dziwny Typ Spółka z o o informuje, że program ten nie jest profesjonalnym kursem maturalnym i jego założeniem nie jest pomoc nauce do egzaminu maturalnego. Program ten służy tylko rozrywce i komediowemu spojrzeniu na maturalne wypracowania, więc odradzamy jego oglądanie uczniom, którzy chcą się czegoś nauczyć. Zdrastwujcie, towarzysi, dziwny profesor tutaj. Część z was może zastanawiać się, gdzie jest dziwny typ. Cóż, cała ta historia jest trochę długa. Jezu, a temu co? W skrócie psycha mu siadła. Jak robił teraz ten nowy film, to robił go prawie dwa miesiące i miał mnóstwo problemów produkcyjnych. I widząc rezultaty tego filmu, to znaczy jak wyszedł, kompletnie się załamał, bo ten film okazał się całkowitym gównem. Znaczy nikt go nie oglądał, a miał do niego spore nadzieje i skończył jak skończył i teraz tak leży.
No to świetnie się składa, bo generalnie producent się upomina o dziwnego typa, pyta, gdzie jest film, a za chwilę koniec miesiąca filmu nie ma.
No to może być ciężko, on nie zamierza wstać, on naprawdę jest w okropnym teraz stanie.
Nie no, nie może być aż tak źle.
No w dupie to wszystko już mam. Po co ja to w ogóle robię? Wszyscy racje byli, bardziej mi się opłacało edity robić, o wiele lepiej na tym wyszedł.
O Jezus Maria, jest tak źle. Masz jakiś plan może, coś?
Myślałem nad czymś i wpadłem na coś. Yy, ostatnio na przykład, jak w lipcu, gdzieś tam wakacje się pamiętam. Yy, jego nie było, ktoś musiał zrobić film, bo nie było żadnego filmu na, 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 na ten miesiąc, więc ktoś musiał go szybko skleić, więc dogadaliśmy się z montażystą, że ja coś zrobię i w ten sposób właśnie pojawił się wieczorek filmowy mój pierwszy, więc, yy, więc po prostu miałem plan, żebyśmy zrobili tak samo.
Mhm.
Więc miałem plan, że po prostu ktoś z nas, ty, ja, ja już mam film zaklepany na, na grudzień, więc nie ma sensu, żeby robił dwa filmy pod rząd, nie zamierzam robić dwóch filmów pod rząd, więc ty zrobisz teraz film za niego, tak jak ja zrobiłem w wakacje. Skleisz strasznie szybko, yy, po prostu unikniemy opieprzu od producenta i wyrobimy się z deadline'ami.
A z czego ja ci zrobię ten film za przeproszeniem? Nic mi nie przygotowali, nic nie mam na zapas. Ani TikToka mi nie zrobili, dalej się upominam od prawie roku chyba, więc... Nie, ponad nawet roku chyba. Więc nie mam żadnego filmu na zapas, nie mam nic i ja z czego ja ci zrobić ten film, jak za tydzień termin nam mija?
Wiesz, jak ty co chwilę do Moskwy wyjeżdżasz, to po co mam ci robić jakikolwiek harmonogram, jak nie wiadomo, kiedy ty tam znowu do Rosji wrócisz. A po drugie, możesz wziąć po prostu jakiś jego scenariusz, na przykład ten, co ma teraz, albo jakikolwiek inny, go zrobić na szybko, coś skleić, whatever. I będziesz mógł to wykorzystać na swoją korzyść. Na przykład ja wykorzystałem to, żeby w końcu przegadać temat mojego programu i w końcu mi się udało, więc też spróbuj to wykorzystać, żeby mieć jakiś dodatkowy plusik, mieć dodatkowy jakieś kasy, asy w rękawie, jakieś karty dodatkowe, ha?
No, jest to pomysł, on pewnie coś ma na zapas na pewno, więc... Bo bynajmniej to, co miał zrobić na teraz, więc... Na szybko zobaczę, co tam ma i to szybko zrobię. Jakiś plan to jest, jakiś plan to jest. Ogarniesz go, czy, czy ja mam to zrobić?
Ty go ogarniesz.
No to, to się spodziewał.
W sumie, tak teraz myślę, ona nie jest w sumie jakaś mega długa, ona jest całkiem prosta. Tak czy siak, jako iż dziwny typ jest dziś niedyspozycyjny, to ja muszę poprowadzić dzisiejszy odcinek programu S C P na maturze. S C P? S C P? Jak się czyta? S C P się czyta. S C P na maturze, S C P na maturze. Wygląda na przyjemniejszy niż analiza utworów muzycznych, a bynajmniej na mniej wycieńczająco psychi-, psychicznie, a więc z chęcią poprowadzę dla was ten odcinek. Tak więc bez zbędnego przedłużania, zacznijmy!
Na początku, byśmy wszyscy mieli klarowność, wytłumaczmy sobie, na czym polega cały koncept dla osób, które są tu pierwszy raz, lub dla tych, które po prostu tego nie pamiętają. Na początku filmu przedstawię wam kryteria i zasady, jakimi kierować się musimy, jeżeli chcemy wykorzystać raporty S C P w naszej rozprawce. Następnie jak robić to sprawnie i zgodnie z przedstawionymi wcześniej ramami tego, gdzie te raporty możemy wykorzystać, kończąc kilkoma przykładami z praktyki. Na start przypomnę tylko, że ten program to nie żaden kurs czy poradniki maturalne, więc błagam, nie bierzcie tych filmów jako żadne pomoce naukowe. Naprawdę istnieje wiele lepszych i o wiele poważniejszych kursów, do których powinniście zajrzeć, by się czegoś nauczyć. Te filmy robione są w celach czysto rozrywkowych, więc tym razem moja ekspertyza tutaj nie jest jakby rozpatrywana. Dobra, skoro formalności mamy ze sobą, nikt, no, nikt nas pozwać już nie może, to przejdźmy już do faktycznego filmu. Przede wszystkim zacznijmy od tego, jak te raporty na maturę w ogóle wprowadzić, żeby to miało sens. Po pierwsze, najskuteczniejszy sposób na zrobienie tego jest użycie danego raportu jako kontekstu. Kontekstem może być de facto wszystko, co zalicza się do kultury. Filmy, komiksy, spektakle lub opowiadania, do których zaliczają się również raporty S C P. O, nie, nie pokazałem od razu czwartego palca. Mniejsza. Choć można dzięki temu się do nich odwołać, to wciąż jest to znacznie ryzykowniejsze niż po prostu użycie kolejnej lektury, a na pewno nie powinniście uczyć się, jak dzieła spoza kanonu włączać z tego programu. Mimo to i tak przedstawię, jak zrobić to z raportami S C P. Skoro się da i na tym opiera się cały koncept, to bez sensu byłoby tego nie zrobić. Po pierwsze, aby mieć w ogóle jakikolwiek kontekst, musicie mieć przykład z lektury z kanonu lektur, który odpowiada na wasz przykład, który dotyczy tezy, którą tworzycie na podstawie jednego z tematów, który otrzymujecie na maturze. Czyli kolejno: teza, argument, przykład i kontekst, którym jest nasz raport S C P. I jak już mamy nasz argument, jak wprowadzić ten kontekst? Po pierwsze, musi on... Czemu znowu po pierwsze? Przecież to jest... Przede wszystkim musi on dopełniać poprzedzający go argument i musi być takim dodatkiem, który go uzupełnia. Sam kontekst wychodzi od wniosku częściowego, który konstruujemy na podstawie przykładu. I biorąc pod uwagę przykład oraz kontekst, tworzymy później wniosek ogólny, wieńczący cały argument. Po drugie, co do samej konstrukcji kontekstu. Przede wszystkim musicie zacząć od tytułu opowiadania, o którym piszecie. Jeśli mówicie o klasycznym opowiadaniu, jak Aż do śmierci albo Incydent Zero, sprawa jest całkiem prosta. Jeśli jednak mówicie o zwykłych raportach, bo do nich jako opowiadań w formie raportów też moglibyście się odwołać, podajecie tytuł, który widnieje obok jego numeru, czyli nie, na przykład jeżeli chcecie pisać o S C P sześćset dziesięć, nie piszecie w wypracowaniu S C P sześćset dziesięć, tylko piszecie mięso, które nienawidzi.
Jeśli opowiadanie lub raport, raport nie są wytłumaczone, to sami nie tłumaczycie również, tytu-, również tytułu. Znaczy, pomijmy na razie to, że ostatnio usłyszałem, że chyba nieprzetłumaczonych na polski rzeczy nie można przytaczać w ogóle na maturze, więc jeżeli naprawdę chcecie się do S C P odwołać, to na wszelki wypadek uważałbym na to i jednak został przy przetłumaczonych opowiadaniach. No i oczywiście po wszystkim podajecie autora. Większość autorów na S C P Wiki korzysta z ników i pseudonimów, więc najłatwiej jest korzystać właśnie z nich i zaznaczyć, że to pseudonim, jakiego dany autor używa, i pisząc o S C P trzy tysiące jeden piszecie, że powołujecie się na opowiadanie Czerwona Rzeczywistość autorstwa osoby o pseudonimie O Z Ouroboros i coś takiego powinno styknąć. Tak więc, skoro formułkę mamy ze sobą, wiemy już wszyscy, na czym nasza zabawa polega, to teraz możemy przejść do kilku przykładów tego, jak wyglądałoby to już w samej wypowiedzi maturalnej. Tak jak w poprzednich odcinkach, w tym segmencie przedstawię wam przykładowe konteksty korzystające z opowiadań z S C P Wiki na podstawie pytań z listy do pytań jawnych do matury ustnej, opublikowanej przez Centralną Komisję Egzekucyjną, znaczy Egzaminacyjną. Yy, te pytania, choć będziecie odpowiadać na nie ustnie, są bardzo podobne do tych, do tych tematów rozprawek yy, pisemnych i na ich podstawie można poćwiczyć pisanie tych właśnie pisemnych prac. Plus na ustnej też w sumie możecie się do S C P odwołać, więc tak, macie takie dwa w jednym. Dziś postanowiłem wykorzystać dwa raporty, które są ze sobą mocno związane. Mianowicie S C P zero siedemdziesiąt trzy Kaina oraz S C P zero siedemdziesiąt sześć Abla. Oba moje konteksty kręcą się wokół ich relacji i tego, jak łączą się z biblijnym Kainem i Ablem. I choć z tego, co się orientuję, wprost w samych raportach nie było powiedziane, że są braćmi i że jeden zabił drugiego, to wiele kanonów i opowiadań sugeruje i zakłada właśnie taki stan rzeczy i dzięki braku konkretnego kanonu w uniwersum S C P takiej interpretacji będę się tutaj trzymał. Walka człowieka ze swoimi słabościami. Omów zagadnienie na podstawie zbrodni i kary Fiodora Dostojewskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Naszą tezą może być, że człowiek przez walkę ze swoimi słabościami widzi swoje błędy, argumentem za to może być chęć odpokutowania za te błędy, a przykładem historia Rodiona Raskolnikowa, który chciał zabić lichwiarkę. Rodion walczył wewnętrznie ze swoją chęcią zabicia jej, a własną moralnością. Usprawiedliwiał się tym, że wzbogacała się na szkodzie innych, w tym samego Rodiona. Po wszystkim przeżywa poczucie winy, szczególnie po nieplanowanym zabiciu siostry lichwiarki, która była niechcianym świadkiem morderstwa, ale usprawiedliwia w głowie cały czas zbrodnię. Finalnie, również dzięki wpływowi, wpływowi Soni Marmeladowej na, na, na Rodiona, ten widzi, że jego słabością jest tak naprawdę yy, tlące się w nim poczucie winy i by pozbyć się go, w końcu przyznaje się do morderstwa oraz y, odpowiada za to, co zrobił. Wnioskiem częściowym może być wpływ y, innych na zauważenie własnych błędów. Przy okazji wiem, że łatwiej byłoby powiedzieć, że słabością Rodiona było to, że bał się zabić lichwiarkę, ale po pierwsze mój przykład też dalibyście radę obronić, a po drugie to bardziej pasuje do mojego kontekstu, którym jest Kain S C P zero siedemdziesiąt trzy, który również zabił niewinną, niewinną osobę, swojego brata Abla, i musiał zmierzyć się z konsekwencjami.
Zmiana na skutek zobaczenia swojej słabości w poczuciu winy może odbyć się również oddolnie, bez wpływu środków z zewnątrz, czego przykładem jest Kain, bohater takich opowiadań jak Kain, autora o pseudonimie Kain Pathos Crow i Incydent Zero, człowieka o pseudonimie doktor Clef. Historia mężczyzny inspirowana jest życiem biblijnego Kaina. Ten również zabił swojego brata, Abla, który jednak wrócił do życia jako żądna mordu istota. Mężczyzna musiał patrzeć na swojego brata, który stał się zdziczałym, wyrachowanym mordercą, nie mogąc nijak zmienić tego stanu. Jednak podczas wydarzeń z Incydentu Zero, Fundacja S C P zabezpieczająca świat anomalny, w tym obu braci, potrzebuje ich pomocy w celu powstrzymania końca świata. Kaina, współpracującego z nimi swoim intelektem, oraz Abla, dowodzącego fundacyjnym oddziałem specjalnym. Dwójka dzięki temu w końcu pojednuje się, a ich zgoda i współpraca okazuje się kluczowa, by ocalić świat. Przemiana wewnętrzna bohatera. Omów zagadnienie na podstawie pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Naszą tezą może być dojrzewanie człowieka z biegiem jego życia, argumentem, argumentem rozwój człowieka przez doświadczenie i zmianę jego sytuacji, a przykładem historia Jacka Soplicy. Jacek za młodu był porywczy i emocjonalny. Gdy stolnik odmówił mu ślubu z jego córką, ten jakiś czas później podczas ataku Rosjan na dwór stolnika zabił go w przypływie emocji. Potem czynie zrozumiał, że żyje niewłaściwie i postanowił zmienić się, wstąpił do zakonu i został emisariuszem armii napoleońskiej. Finalnie odkupił swoje winy podczas ataku Rosjan, gdzie uratował hrabiego, potomka stolnika, zasłaniając go przed kulą własnym ciałem. Wniosek częściowy możemy przedstawić jako zmiana na lepsze z naszej własnej inicjatywy. Kontekstem może być historia Abla z S C P zero osiemdziesiąt sześć i to, jak jego przemiana wewnętrzna odbyła się z pomocą fundacji. Człowiek nie zawsze jest w stanie samemu rozpocząć przemianę, a ta następuje przez wpływ innych. Przykładem takiej osoby jest Abel, bohater opowiadania Abel, osoba o pseudonimie Kain Pathos Crow i Incydent Zero, mężczyzny z pseudonimem doktor Clef. Postać Abla inspirowana jest historią biblijną. W opowiadaniach również został zabity przez brata Kaina, lecz po śmierci wrócił do życia jako nieśmiertelny psychopata, chcący mordu. Po schwytaniu przez fundację S C P, która bada świat anomalny, ta zaproponowała mu dowodzenie elitarnym oddziałem, na co ten się zgodził. Współpraca z fundacją jako przywódca oddziału sprawiła, że Abel przestał być zabójczą bestią, a zaczął stawać się kooperatywnym człowie- kooperatywnym człowiekiem, co okazało się kluczowe podczas akcji Incydentu Zero, gdzie działając z Kainem i innymi anomaliami współpracującymi z fundacją, musiał uratować świat, co ostatecznie się udało. A więc ode mnie dzisiaj to tyle. Domyślam się, że moje przykłady mogły nie być idealne, dziwny typ ma już trochę większe doświadczenie w tym programie, więc rozumiem, jeśli go nie dosięgnąłem. Ale jak na moje specjalizacje uważam, że poszło mi całkiem sprawnie. Moimi specjalizacjami na pewno nie są analizy utworów muzycznych, ani nie wiem, jak już to analiza frontu wschodniego. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o moich przykładach, podzielcie się swoimi propozycjami S C P jako kontekstów do dzisiejszych pytań lub jakichkolwiek pytań z listy pytań jawnych, a może rozpatrzymy je w następnym odcinku. Yy, napiszcie, co chcielibyście zobaczyć w następnym filmie, powiedzcie mi jakieś dobre słowo przy, przy okazji, a może producent w końcu wymyśli coś stricte dla mnie. Yy, a ja nie zajmuję wam już czasu. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Do swidania.